W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkie Twoje błogosławieństwa, wszystkie Twoje dary, jakimi obdarzasz mnie na co dzień. Dziękuję za każdy przeżyty dzień, wszystkie radości i wszystkie smutki. Panie, Ty wiesz, że czasem tak ciężko jest mi iść przez życie. Czasem tak bardzo potrzebuję otuchy, więcej siły i energii. Pozwól mi przywołać dziś Ducha Świętego, by napełnił mnie swoją mocą. Duchu Święty, zapraszam Cię do mojego życia. Proszę, przyjdź i napełnij mnie wszystkim, co dobre. Błagam, rozwiej wszystkie moje życiowe wątpliwości, wszystkie pytania, każdą chwilę niewiary. Duchu Święty, zapraszam Cię do mojego życia. Przyjdź i dodaj mi mądrości. Obdarz mnie rozumem, bym potrafiła rozwiązać wszystkie trudne sytuacje w moim życiu, wszelkie kłopoty, wszelkie pętające mnie węzły grzechu. Duchu Święty, zapraszam Cię do mojego życia. Przyjdź i dodaj mi otuchy. Pociesz mnie w każdym strapieniu. Tak bardzo tego potrzebuję. Błagam, zabierz ciężary, które noszę na moich ramionach. Naucz, jak radzić sobie z lękiem, zmartwieniami i stresem codziennego dnia. Duchu Święty, zapraszam Cię do mojego życia. Przyjdź i napełnij moje serce prawdziwą pobożnością, miłością i gotowością do wybaczenia. Proszę, pomóż mi codziennie zmieniać się na lepsze, stawać się lepszym człowiekiem, będącym coraz bliżej Pana Boga. Boże, błagam, ześlij na mnie Ducha Świętego. Pozwól, by pomagał mi w życiu, prowadził mnie i nie pozwalał mi błądzić. Tak bardzo pragnę być jak najbliżej Ciebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!